Dobra, słuchajcie, w tej chwili już tutaj yy, poluzowaliśmy w tej śrubie. To jest tak dokładnie w ustawieniu prostym na godzinie szóstej, tak jak już wcześniej mówiłem. Yy, kręciłem dosyć sporo, żeby te szczęki cofnąć yy, z wnętrza bębna. Obstukałem dokładnie młotkiem i tak jak widzicie, że już zaczynają one nam e, tutaj się ruszać. Delikatnie można sobie pomóc, obstukując tarczę, e, tylko że naprawdę tego na siłę nie róbcie, bo e, mimo lat to tarcza powinna Wam zejść w miarę dobrze. Ja już tutaj już sobie delikatnie e, zruszyłem, także już demontujemy. Proszę bardzo. No i mamy wnętrze Toyoty Avensis T dwadzieścia pięć i tarczę.